Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder. Tym razem zagrałem bitwę tutaj na pięć kropka siedem za pomocą niemieckiego drzewka. Tak więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to czołg ciężki pod tytułem Tygrys K jeden na pięć kropka siedem, Sturmtiger, wyrzutnia rakiet na pięć kropka siedem, e, czołg średni Pantherka D na pięć kropka trzy, samolot F W sto dziewięćdziesiąt F osiem na pięć kropka zero i jeszcze do tego pelotka, czyli Ostrich dwa na pięć kropka trzy, więc tak to się prezentuje. Ja mam tutaj kartę odpaloną dziesięć procent do monet, więc tak to się prezentuje. No i co? I zapraszam was do oglądania. Tak więc rozpoczynamy pierwszą batalię w tym odcinku. I mam nadzieję, że nie słychać tego hałasu, ale właśnie chyba pod mój blok podjeżdża karetka. Znowu. Bo szczerze mówiąc, ja niedaleko mieszkam szpitala, co kiedyś na którymś materiale o tym wspominałem, że czasami jest u mnie trochę tak głośno, bo ja dość blisko mieszkam szpitala. Czy tam w szpitalu? O, dobra, ten hałas się wyłączył, tymczasem mamy dość ciekawą mapę. E, bitwa Las Hultgen, więc tak to się prezentuje. Ja tutaj użyłem Sturmtigera, tak, żeby zacząć, jak to się mówi, z grubej rury. No ale dobra. E, karetka już nie ma włączonych kogutów, więc już tutaj jest cicho w miarę, więc można skupić się na nagrywaniu i na... E, a? A co tu robi Panzer trzy J jeden? On został wrzucony przez kogoś? Czy on po prostu... Aha. O, Black Prince. Bardzo fajny pojazd. Dość ciekawy pojazd. E, no, to jest oczywiście, jakby to powiedzieć, to jest e, tak. E, Churchill Mark siedem, jeśli mowa o cały kadłub i pancerz, bo to jest oczywiście pancerz na poziomie Churchilla Mark siedem, ale jeśli ja dobrze pamiętam, to to działo pochodzi od Kometa. Bo jest tutaj kompletnie inna wieża, też przy okazji to widać, ale też inna, inne działo. Działo, które przebija ponad chyba dwieście milimetrów, bo ma tutaj A P D S-y. O, czekajcie. A może bym kogoś trafił? Może. Nie, nic nie trafiłem. Ale no wiecie, warto próbować czasami na takich mapach. No może troszeczkę źle strzeliłem, może byłem troszeczkę e, za blisko, chociaż gdybym tak też podjechał, to prawdopodobnie bym trafił ten budynek, co jest przede mną. Więc no, no ale dobra, e, spróbowałem, to spróbowałem. Warto spróbować, a kto wie, może bym trafił. Bo jakby nie patrzeć, rakieta od Sturmtigera trochę działa jak bomba. Chyba pięćset pięćset kilogramowa? Chyba. Ale mniej więcej jest duży wybuch, tak? Więc też jest tutaj siła rażenia, e, no, obszarowa. Ale tak, Sturmtiger, jak dobrze pamiętamy, on jest dobry na blisko. Więc fajnie byłoby kogoś tutaj ładnie, jak to się mówi, przytulić.
Na przykład taka Shermana. <laughs> Dostał headshota. Dobra, czyli pierwszy został zniszczony. Ładujemy. No niestety to jest wada Sturmtigera, że Sturmtiger ma długi czas e, przeładowania. No ale coś za coś. Za to mamy ogromną siłę ognia. Na strzał. Jest tutaj jakiś czołg. Nie wiem, co to jest. Dobre pytanie. Na razie ja jeszcze ładuję, jak widzicie. Tak, ale niestety jak jest taka pelotka jak ta, no to ona może mi zniszczyć karabinek. A czy przepraszam, nie karabinek, a... E, jakby to powiedzieć... No. Pocisk, no pocisk mi rozwalił pelotkę. No niepotrzebnie wyjechałem, jak jeszcze ładowałem. I to był głupi błąd. No ale na szczęście mam podwójne użycie, więc jeszcze raz tutaj użyję Sturmtigera, tak? I widzę, że dopiero Gostek teraz skojarzył, że jest Sturmtiger. Po tym jak zginąłem, bo wcześniej ja przecież kogoś zniszczyłem, tak? No to już było widać, że jest Sturmtiger w bitwie. Ale no, nie każdy jest spostrzegawczy. No tak, ale zazwyczaj taka jest reakcja graczy, jak się widzi Sturmtigera. Bo szczerze mówiąc, to nie jest jakoś, jak to się mówi, pospolity pojazd. Jasne, jest bardziej pospolitym pojazdem niż na przykład takie pojazdy jak, nie wiem, I S siedem albo ewentualnie S sto. No ale wciąż należy do takiej, no, grupy niżowej, czyli takie jakby to, jak to się mówi, legendarne pojazdy. Więc no. Ale dobra, chociaż mamy jedno zniszczenie na Sturmtigerze, tak? Tak. I to wystarczy. Czyli jednak coś trafiłem. A na razie, no co, no jedziemy dalej do przodu. Co dalej będzie, to się okaże. Rakietę mam przygotowaną, w razie co. No ale no, trzeba to przyznać, że zrobiłem trochę głupio, że wyjechałem na tą pelotkę. No właśnie, tutaj jest e, taka śmieszna sytuacja. E, dla Sturmtigera, o dziwo, bardziej niebezpiecznym pojazdem jest właśnie pelotka. Taka ciekawostka. Więc trochę jest takie, no, zabawne od tej strony, bardzo zabawne. Tutaj jest gdzieś czołg? Czy mi się wydaje?
Panzer! zwölf Uhr! Entfernung fünfhundert Meter!
Może go trafię? Nie, nie trafiłem. Niby pokazało mi pięćset metrów, ale chyba nie do końca. No chyba to są jakieś jaja. Gdzie są moje pelotki, przepraszam bardzo? Nie mamy pelotek i takie samoloty bezkarnie latają w powietrzu. Dobra, biorę pelotkę, bo to jest żart. Ech. No, patrzcie, co się dzieje. Tego nie trafiłem. No, od razu drugi został zestrzelony. Więc jest już tutaj poprawa. I ten też dostał. Czyli oko za oko, tak więc opłacało się zespić się jako pelotka, bo teraz niebo jest dosłownie czyste. No nic, no... Tak, miałem pecha na Sturmtigerze, to było widać, no ale zrobiłem jakiś tam wynik, cztery zniszczenia. Z czego trzy za pomocą właśnie pelotki. A jedno, no tylko na Sturmtigera przepadło. No ale niestety, no miałem trochę tutaj pecha. Oczywiście pierwsza śmierć na moim Sturmtigerze to było jako, no, trochę głupota z mojej strony, że wyjechałem na pelotka i jeszcze ładowałem. Więc to było bardzo głupie. No ale no nic. No właśnie pytanie, czy jeszcze będzie jakiś tutaj samolot. Czy to były tylko te samoloty? Nie wiem, no zobaczymy. A na razie, no na razie jedziemy do przodu, tak? Co dalej będzie, to się okaże. No dobra, to powoli my się zbliżamy. I tyle. Coś tutaj strzeliło. E? Ty, ale to był samolot. A co on tutaj robił? Hmm, zwykłe trafienie. Wow, przez długi czas nie było żadnego samolotu, aż do teraz. I tak dziwne, że ja przeżyłem.
Coś mu tam trafiłem, ale dobra, został zestrzelony. Czyli mamy czwarte zestrzelenie. No, Ospi dwa jest bardzo dobrą pelotką, jakby nie patrzeć. Jest bardzo skuteczną. Dobra, ja się naprawiłem, to już mogę jechać. To fajnie. Tam coś było. Nie wiem, co to jest, ale coś jest. Aha, heavy. To co? X jeden? Może. Ty, a coś właśnie? Czy tam coś jest? I zaraz mi coś trafi? Nie wiem. Boję się. O! O cholera jasna. No na tą odległość to nie przebiłem Shermana. I tutaj tak samo. M trzydzieści sześć Jackson. Czyli Jacksona też na tą odległość nie przebiję. Mogę spróbować trochę na bliżej, o ile nie dostanę. Ale jest za to Praga. Praga została wyeliminowana. I pelotka. Która mnie głaszcze. Dobra, udało się. Wow. Ale niestety mam znowu tylko jedno działo. I o dziwo, patrzcie, mam już drugie miejsce i nawet ładnie zrobiłem tutaj. I to na pelotce, więc trochę tak, takie, nie wiem jak to nazwać, X D, można powiedzieć. O, jeszcze asysta, fajnie. Nawet bym powiedział, że bardzo przyjemna bitwa. Więc nie można tutaj narzekać na sytuację. Co to jest? Aha, to była teczka. Dobra. Dobra, to my jedziemy do przodu. Może jeszcze ja tutaj coś spotkam. Może. Coś strzeliło znowu. To jest zniszczony Sherman. A, a to jest Jackson. No nic. Dobra, respijmy się samolotem. Może... Nie czekaj, tylko nie zapalnik uderzeniowy. Respijmy się samolotem, może dolecę na pole bitwy, chociaż mam takie wrażenie, że szybciej bitwa się skończy, niż bym ja doleciał. No ale zobaczymy, no zobaczymy. Jest samolot wroga, z tego co widzę. Na razie tylko jeden. I chyba B F sto dziewięć z nim walczy.
Aha, były dwa samoloty. Z czego jeden to była rezerwa. No to bardzo ciekawe, bardzo ciekawa anomalia. Eee, tak. Dobra, lecimy, lecimy do przodu. Eee, albo wiecie co, ja nawet chyba zdążę zrzucić bombę. Tylko może nie na tego, bo ten chyba zaraz wybuchnie. Ewentualnie tego Shermana bym przytulił. To było Jumbo! Wow. Okej. To może nawet i dobrze, że go wyeliminowałem. Dokładnie. Jest M dziewiętnaście, ja go nawet go widzę. Okej, opłacało się, nawet jak się rozbiję. No nic, ale zrobiłem coś, tak? No zrobiłem. A, bo był jeszcze samolot wroga. Okej, ja myślałem, że to B F sto dziewięć koło mnie przelatywał, ale... No nieważne. A, jeszcze coś tutaj odblokowałem. Kamuflaż na Oswida i kamuflaż na E W sto dziewięćdziesiąt. No dobra. O, jeszcze tutaj jakieś zadanie ukończyłem. Czyli nawet bardzo udana batalia. Dobrze, rozpoczynam kolejną batalię i to już raczej będzie ostatnia batalia w tym odcinku. A więc tak, port przeładunkowy. Tak to się prezentuje. No i co? I tutaj tradycyjnie zespię się Sturmtigerem, tak? Co dalej będzie, to się okaże. Teraz pytanie, czy to... Tak, to jest pełne uptier, bo jest nawet tutaj bomba atomowa. Czyli mamy sześć siedem. Chociaż w przypadku Sturmtigera to raczej nie robi wielkiej różnicy. Jak dobrze pamiętamy, no ale jest to niestety uptier. Miejmy nadzieję, że też będzie to wygrana, jak ta poprzednia bitwa, a jak to wyjdzie, to się okaże. Najwyżej. Dobra, to my jedziemy do przodu. O, i widzę, że znowu mamy tutaj Black Prince'a. Nawet mamy Panzer dwa C D A K. Aha, Gostek to w ogóle ma takie klasyfikacje bitewne dość ciekawe. Czyli został rzucony tutaj przez kolegę. Czyli jednym słowem mamy mięso armatnie. No, w porządku. No nic. Trochę tak, jak to się mówi, e, zabawne. No. No dobra, jedziemy do przodu. Ale ciekawe, że gra mi wybrała tutaj kamuflaż pustynny. Trochę dziwne, no ale dobra. Ja tam nie narzekam.
No, zmieniamy tutaj pozycję. Mam nadzieję, że nie dostanę od czegoś szybkiego typu właśnie M osiemnaście albo nie wiem. Nie wiem, dlaczego ta teczka je-, jeździ dosłownie za mną, ale może... Nieważne, nieważne. Nie było tematu. Może ona nawet to planowała. Boję się tej pozycji. Bo wiecie, ja tutaj planowałem teraz skręcić na punkt B, ale boję się to. Bo ja nie wiem, czy tutaj coś wyjedzie, czy jak to wyjdzie. Jest tutaj niestety ryzyko i to dość duże. Aha, albo M osiemnaście będzie gdzieś, tylko nie wiem gdzie. Aha, no tak. Dobra. To fajnie. No nic, no jak widzicie, mam pecha, po prostu mam wielkiego pecha na Sturmtigera. No tak, no ale co się dziwić, ta mapa też jest idealna na takie szybkie pojazdy typu M osiemnaście. Ja to nie jestem, jak to się mówi, demonem prędkości. A zresztą ja w ogóle jestem cięższy niż normalnie tygrys. I to wcale nie przez właśnie przy okazji te rakiety, które też swoje ważą. No ja chyba mam trochę lekko grubszy pancerz. No, faktycznie mogę mieć nawet i grubszy pancerz. Bo już nie pamiętam, jaka to jest płyta, czy faktycznie to jest płyta sto pięćdziesiąt milimetrów, czy to jest płyta sto milimetrów tylko skontowana. No ale też taka ciekawostka hi-, historyczna. Ogólnie produkcja Sturmtigerów prze-, przebiegała tak, mianowicie nie powstawały specjalnie nowe tygrysy, czy właśnie specjalnie nowe Sturmtigery, tylko po prostu one były używane z uszkodzonych właśnie obecnych tygrysów i zostały po prostu przerabiane na Sturmtiger. Bomba. M osiemnaście, dobra, mamy pierwsze zniszczenie. Gdzie jest mój team? No gdzieś jest na pewno. Tam jest teczka. Ja, ja zrzucam dymnego. Tam duża bomba spadła. Aha, i dostałem w przekładnię. Teraz dostałem w wieżę. Znaczy no, kadłub.
Martwi mnie to trochę. O, nikogo tutaj nie ma? Okej. To już jest bardzo dziwne. Tak jakby Gostek zmienił zdanie. Bulldog. A niestety Bulldog ma tutaj przewagę, bo może jeździć i strzelać. Nie zdążyłem wystrzelić. A, i ktoś go zniszczył po chwili. Wow. Wiecie co? Używamy tutaj tygrysa tradycyjnie. Czekajcie, może jeszcze taki plamki, plamkowaty kamuflaż. A co się dzieje z moim teamem? No mój team, z tego co widzę, wychodzi. Nawet ten gostek nie wyszedł, pomimo że zginął. Znowu samolot? Okej, to jest nasz, ale trzeba by na pewno. Może. Mhm, M pięćdziesiąt jeden. Gorzej. Dobra, zniszczony. No, chyba to są jaja. Jeszcze jeden. A, i zginął po chwili. Wow, ja to naprawdę mam pecha, bo te sojusznicy mają trochę taki refleks. No nic. Samolot? O, samolot. Za nisko latam.
Jakaś duża bomba spadła. Wiecie co? Przygotuję przeciwpancerne. Dobra, jeden został rozwalony. To jest tylko na Spitfire. O, bomba. Okej. Lekko. O nie! Okej, przeżyłem, ledwo. Ja. Eee, tam coś jest? Chyba tak, skoro sojusznik zaznacza. Dobra, to my jeszcze tutaj czekamy grzecznie. Może coś się pojawi, nie wiem. Dobra, ja jestem naprawiony. O dziwo. Albo mi się wydawało, albo coś widziałem. Sojusznik, nie wiem, go nie widział. Ja zaraz dostanę w plecy.
No nic. Może jeszcze przeżyję do końca. Może. No i dobra, przeżyłem chociaż na tym Ostwidzie. Niezbyt udana batalia. To na pewno. Ale dobra, to ja, moment, to ja w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. Jeśli, a jeśli dziś się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.